Cześć, witajcie moi drodzy. Jak widzicie, na stole leży potężne albumiszcze oczywiście. I jak widzicie, jest to Szninkiel. Długo się zabierałem właśnie za ten album, bo miałem nieco wątpliwości, jak go w ogóle zaprezentować. Zwłaszcza ci, co czytali wcześniej, wiedzą pewnie, o które sceny chodzi. No ale cóż, kto nie ryzykuje, ten nie pije, że tak powiem. No i w tym momencie... Tak, jest to oczywiście album ten całościowy, ten... Czy można go nazwać integralem, zwłaszcza po tym, że w Polsce, wiadomo, mieliśmy to pierwsze wydanie z Krajowej Agencji, przepraszam, z wydawnictwa Orbita, no, które było w całości, które było tak de facto w całości, które było oczywiście czarno-białe. Sam posiadałem kiedyś to wydanie, także tutaj też mam takie poniekąd mieszane uczucia. No tutaj na pewno wielkim, bardzo wielkim plusem jest to, że wydany został oczywiście jak praktycznie większość komiksów, które mam, w oprawie twardej, w formacie powiększonym, ale okej. Bierzemy się za drania. Wydawnictwem jest oczywiście Egmont. I no i tak jak mówię, no ciężko mi jest to nazwać integralem, bo z tego względu, że tak jak już mówiłem wcześniej, tutaj mamy stopkę redakcyjną, oczywiście. Story House Egmont. Aha, no i zapomniałem jeszcze powiedzieć o dosyć kontrowersyjnym temacie, czyli kolory by Graza. Wiem, że w światku komiksowym wywołało to niemałe poruszenie, że gdzieś tam najprawdopodobniej by został popełniony po prostu kilka takich błędnych decyzji ze strony pani kolorystki. Ciężko mi się tu w tym temacie wypowiedzieć, bo jako tako czytało mi się to fajnie, no ale no, mając wcześniej to orbitowskie wydanie. Szkoda, że wiem, że wydawnictwo Libertago wydało właśnie taki specjalny album w jeszcze większym formacie podobno niż to, zawierający obydwa wydania.
Komiks też oczywiście został przetłumaczony na nowo. Tu macie, tu proszę bardzo, macie taki krótki wstępniak, którego oczywiście przedtem nie było. Komiks też został podzielony na rozdziały, tak jak to było w tym pierwszym, z tym, że tutaj mogą się znaleźć, tak, znalazły się też dodatkowe materiały. Egmont też oczywiście pokusił się o wydanie tych komiksów w formie zeszytowej w postaci 3 zeszytów. A z tego co pamiętam, pierwsza wzmianka w ogóle o tym albumie była właśnie w komiksie Fantastyce i tam było, bo kilka kadrów tam było zaprezentowanych tu właśnie z początku. Spróbuję natrafić na ten kadr. Zdaje się, że to był ten kadr. I któryś jeszcze jeden, ale teraz już nie pamiętam, który i w którym albumie to w ogóle było wydawane. Chyba przy którymś z Jansów bodajże. No a tak, moi drodzy, wygląda już przedsmak tego wszystkiego, cała ta pierwsza bitwa. Tutaj spotkanie oczywiście Jona z władcą, stworzycielem światów. Opowieść jest fajna. Autorami oczywiście kombo tworzące Thorgala, czyli pan Grzegorz Rosiński oraz Jean Van Hamme. Tutaj się zaczyna już rozdział numer 2. Przepraszam, że jeszcze tak wrócę. O właśnie, Bom Bom, czyli jeden też z bohaterów tej opowieści. Tawal. Bardzo ładnie, komiks jest bardzo ładnie narysowany. No tak jak mówię, jeśli chodzi o kolory, no ciężko mi się też czepiać, chociaż jest po prostu taki troszeczkę taki niedosyt, że nie było dostępny tam na przykład na stronie Egmontu takiej tej wersji czarno-białej, może niekoniecznie z tymi dodatkami, które są tu zawarte. Może temu właśnie nazywany ten komiks jest integralem. Choć ja bym raczej powiedział, że to taka specjalna edycja bardziej niż to wydanie, które było wydane za pośrednictwem wydawnictwa Orbita. Oczywiście nie mogło zabraknąć scen tego typu. Nie brakuje to scen oczywiście takich, jak pamiętacie, na gości. Sam zaszczelak, jak ja kiedyś zobaczyłem, no jeszcze nie wiedziałem w ogóle, co to jest. Pani sprzedała mi w kiosku, cena 1500 zł, więc niebagatelna na wtedy. Wtedy, no nie pamiętam, który to był teraz rok, w którym został wydany w ogóle ten orbitowski album.
A wtedy pamiętam, że dostawałem kieszonkowe w wysokości 2000 zł od matki. No także możecie sobie wyobrazić, ile mnie to kosztowało. Tu jest rozdział Malear. W ogóle, ale tak w ogóle fajne, na pewno na plus są te wstawki takie, bo przedtem było taki tylko napis na przykład Jon, Malear i tak dalej, i tak dalej. Były takie czarno-białe rysuneczki. Nie było czegoś takiego jak tutaj. Tutaj jest przybycie do wioski, gdzie mieszkała Gwel. A historia jest naprawdę bardzo fajna. Co prawda ze smutnym końcem. Ze smutnym nieco końcem. Troszkę tak przypomina to fabularnie, troszeczkę tak, jakby się tak uprzeć. No to Władcy Pierścieni, takie pomieszanie oczywiście pomieszanie z fantasy. Nawet bym powiedział z science fiction, bo jest tu na pewno nawiązanie, jest to nawiązanie na przykład do Odysei Kosmicznej 2001 w postaci tego monolitu, który się pojawia potem. Jeśli oczywiście tak to mogę tłumaczyć. Ale moim zdaniem jest to oczywiste nawiązanie. Tam też zresztą na samym początku w tym filmie było scena właśnie z małpami i potem stanął monolit i nagle zaczęła się walka. Tu następny oczywiście rozdział. No proszę bardzo, Sualtam, czyli przybycie. Już powolutku przybywamy do krainy, w której mieszka Wolga, z którą oczywiście wiąże się jedna z takich mocniejszych scen w tym komiksie. Wszyscy wiecie, pewnie wszyscy się domyślacie, o którą mi chodzi. No ja tak mówię, no graficznie, jeśli chodzi o samo rysowanie pana Grzegorza, no jest majstersztyk. Jest to majstersztyk. Także tutaj już mamy, o proszę bardzo, mamy i Wolgę. Tylko teraz ja też zastanawiam się, czy to... No teraz już nie pamiętam, bo już dosyć dawno nie miałem tej wersji, tej czarno-białej. Czy też było właśnie tyle rozdziałów? Tutaj oczywiście ten ptaszek, którym zostaje dowożony. Tutaj, kurczę, no, strasznie mi to przypomina jedną z części Thorgala, ten kadr. Bo tutaj chyba trzech starców z krainy Aran. O, oczywiście jest to oczywiście Wolga jeszcze w swojej pierwotnej postaci.
No może spróbuję, nie wiem, czy mi YouTube to potem obetnie, czy nie. Zobaczymy. Nie mogło zabraknąć tej sceny. Oj, co to to nie. <laughs> Przepowiednia. Jargot pachnący. Tutaj spotkanie, powiem, z wszystkimi trzema władcami. Zaczyna się po prostu już dopełniać do końca ten dramat, w którym wylądował akurat i on wylądował w lochu. I nie wiem czemu, takie mam wrażenie, że też tłumaczenie zostało delikatnie, delikatnie, delikatnie zmienione. Takie przynajmniej jest moje wrażenie. No ale to jak mówię, już nie pamiętam tego oryginalnego, tego pierwszego wydania. Jak to wyglądało. Chociaż jest. Oczywiście duch opowieści został jak najbardziej zachowany, także jestem jak najbardziej za. Musiałbym spojrzeć do stopki redakcyjnej, kto był tłumaczem. Kto był w ogóle tłumaczem tej obecnej wersji. Zembria, czyli druga władczyni. I ten, kto oczywiście czytał, wiedzą po prostu, kim właściwie ta trójka była, z kogo się to wszystko zrodziło. Pięknie malowane sceny, pięknie. No powiem tak, ma ta wersja pokolorowana ma swój urok. Nie mówię, że nie. Tutaj też padnie propozycja. Tutaj padnie też propozycja dla Jona, żeby zmienił twarz Zembrii. No i oczywiście trzeci władca, czyli Barfind albo Barfind. Chyba zostanę przy normalnej polskiej wymowie, jak się to kiedyś czytało. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie graficznie zrobiony komiks. Jeśli chodzi o pana Grzegorza.
No i jeden został, jeden z ostatnich rozdziałów. I to jest właśnie to, o czym powiedziałem, właśnie ten monolit. Te moje tak zwane, tak ja sobie to oczywiście tłumaczę, bo niekoniecznie wszyscy muszą się z tym zgadzać. Do filmu 2001 Odyseja Kosmiczna, także jak dla mnie nawiązanie oczywiste, tylko oczywiście, tylko tak jak powiedziałem, nie każdy musi się ze mną zgodzić. No tutaj oczywiście wiadomo, co następuje. I pojawia się właśnie cały sprawca. On się chyba, jak dobrze pamiętam, nazywa Nom Herezjarcha. Czytając oczywiście po polsku. Zupełnie tak, jak to było, jakby to była, nie wiem, taka zagłada Wielkiej Wyspy w pamiętnej serii Ekspedycja. No i tutaj takie końcowe rozwinięcie, gdzie już powstaje całkiem nowe życie. Już jest zalążki dinozaurów i tak dalej, i tak dalej. Także tu kończymy komiks. Fajna opowieść, naprawdę fajna opowieść. No i zaczynają się oczywiście dodatki, których jest troszeczkę. Sam komiks sięga do strony 170, gdzie zdaje się ten czarno-biały miał chyba gdzieś około 150, ale być może tu chodzi o już te wstępniaki, te obwoluty i tak dalej. Oczywiście oryginalny tytuł. Szkicownik, gdzie jest mnóstwo takich koncept artów. Wszystkiego oczywiście Wam też nie pokażę. Jeszcze opisy we francuskiej właściwie wersji, to jest w francuskiej wersji. Koncept arty kilku, kilku postaci występujące w tym komiksie. To zdaje się w ogóle nie wyszło z tym widelcem do komiksu. Na pewno nie. Barfind.
Tutaj coś pokolorowanego już po tej bitwie z początku komiksu. Zastanawiam się. I tu się zastanawiam, czy to jest oryginalne malowanie, czy po prostu tutaj kolorystka zrobiła swoją robotę. Też się tak zastanawiam. No, wydaje mi się, że to jest akurat kolorowanie oryginalne tego komiksu. Tego konkretnie kadru oczywiście. Tego szkicu. Różne takie to wygląda, jakby to miało być zrobione jako grafiką komputerową i jakby to miało gdzieś tam być wykorzystane z, nie wiem, w serialu czy filmie. Nawet trosze, powiedzmy, że nawet troszeczkę mi to przypomina, nie wiem, czy widzieliście film Dark Crystal, ten pierwszy. Strasznie takie podobne te postacie. A przynajmniej ona. Takie dosyć to podobne. Jeszcze troszeczkę oczywiście tutaj jest szkiców. Tutaj jak ładnie to pięknie zostało przedstawione. No i na samym końcu właśnie to, o czym też wspominałem, że Egmont w Polsce wydawał właśnie to też w trzech zeszytach. Czyli to jest okładka pierwsza, okładka druga, czyli wybraniec. Chcę Wam jeszcze pokazać tą trzecią okładkę, bo jest tutaj oczywiście. O właśnie. No, album jest wydany na papierze kredowym. Choć no, odbija się troszeczkę światło. Ale tragedii nie ma oczywiście, nie ma. Jak chcę Wam to pokazać. <coughs> Przepraszam bardzo. I Osąd, album numer 3. No i tak, moi drodzy, kończy się po prostu ten cały album. On gdzieś ma troszeczkę ponad 200 stron. No to oczywiście już Wam nie pokażę, a liczył oczywiście nie będę tego, bo te strony już tu nie są oczywiście zliczane do momentu skończenia właśnie albumu samego komiksu. No i okładka tylna, którą też oczywiście chcę Wam pokazać, jak zwykle. Ciężkie troszeczkę. No wielkościowo to jest tak o... Jest to wielkość albumu Thorgal, albo jeśli widzieliście moje filmiki z Jansem, no to to jest ta wielkość. To jest po prostu ta wielkość. Oczywiście jest nieco podobnej grubości jak Janse, jak seria Jans w osobnych albumach.
No i proszę bardzo, no nawet szczerze powiedziawszy nie czytałem. No i proszę bardzo, Stary Nowy Testament, proz Tolkiena po 2001 Odyseję Kosmiczną, czyli ten monolit. Czyli ten monolit po prostu, tak jak mówiłem. Cena okładkowa, jeśli widzicie. No, znowu łobuz nie chce mi makro włączyć. Egmont, świat komiksu. No i grzbiet. Cały ten grzbiet Rosiński Van Hamme. Także moi drodzy, myślę, że nie pomylę się wiele, jeśli, że to też jeden z takich, jeśli chodzi o... Wiadomo, że polskim akcentem jest tutaj rysownik, czyli pan Grzegorz, ale no jest to taki z tamtych, jeśli chodzi o komiksy, no to jest to taki no must have na półce. No to jest naprawdę kawał bardzo fajnej opowieści, taki w stylu taki dark fantasy. Na pewno jest to inny klimat niż seria Jans, na pewno jest to inny klimat niż Thorgal. Wciąga, fabularnie oczywiście wciąga. Także zakończę już dzisiaj ten odcinek. Mam nadzieję, że będzie się Wam podobał. Także moi drodzy, trzymajcie się gorąco. Cześć.